Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Dziś w Centrum Kongresowym w Opolu odbywa się impreza Ludzki Gest. Impreza charytatywna wspierająca Fundację Ludzki Gest Jakuba Błaszczykowskiego. Zapraszam do relacji z tego wydarzenia, jak to wyglądało. Ranna godzina, a parking już prawie pełny.
Do wejścia to chyba karetek ze trzy.
Szukam wejścia, ale są strzałki, pokazują gdzie iść, więc zaraz będziemy w środku. Słychać muzykę, w środku gra orkiestra. Tutaj wejście, musimy tylko bilety zakupić. Cegiełki idą do urny na głosowanie. Także tu dziewczyny pomagają odrywać bilety i sprawdzają. Jedna część do kontroli, a druga do losowania. Jak się wylosuje, to trzeba drugą część pokazać, żeby po prostu odebrać nagrodę, która jest właśnie losowana. Będą cztery losowania o różnych godzinach z finałem, gdzie wygrywa się samochód, są skutery i inne atrakcyjne nagrody.
Macie robotę. W drugą stronę.
A fundusze z zakupu cegiełek zasilą oczywiście Fundację Ludzki Gest.
Dzięki.
Tutaj główna nagroda, Kia Picanto, skutery, które też zostały ofiarowane na nagrody. Tam stoisko firmy Owigor. I tutaj gołąbki, które będą licytowane na finale. Najdroższe gołębie z aukcji w kolejności alfabetycznej wypisane. Kwoty sześć tysięcy, cztery tysiące, dwadzieścia tysięcy, dziesięć tysięcy. Także za chwilę przejrzę te gołąbki, zobaczymy sobie je, jak one wyglądają.
Są
Stoliki czekają na przybyłych gości.
No nie ma tutaj bo jak to mogło działać bez nas?
Na scenie będą odbywały się występy i losowania, także po kolei najpierw pierwsze losowanie, potem występ, potem będzie o dwunastej trzydzieści kolejne losowanie i znowu kolejne
Także bardzo się cieszymy, że tutaj dzisiaj jesteście i przybyło ze wszystkich stron nie no Polski, ale słyszałam.
Tak mówimy o konkursach, Państwa.
występy.
One będą się odbywały zarówno tutaj na scenie, Ale także będę chciał wywołać na przykład
Także będzie to w ten sposób wyglądało. Tutaj dość sporo miejsca i zobaczymy, jak to później będzie wyglądać.
są
Została też przygotowana strefa dla dzieci, gdzie można zostawić dzieci do zabawy, do malowania.
mamę z córką, tatę z synem.
Tutaj też gołębie do odbioru są. Tutaj wystawia się Kolumbeks, a występy na sali, orkiestry i tak dalej. No i tutaj taka dla hodowców najważniejsza część, czyli gołąbki, które są na aukcję przeznaczone. Tu z Pipa Elite Center, gołąbek e, Pipa Breeding, który jest ofiarowany na aukcję. Co do tych gołębi, które tutaj e, przejrzałem, wiadomo, są to gołębie na szczytny cel, rodowody są wspaniałe, ale muszę powiedzieć, że jak najbardziej, no stare gołębie wiadomo, lepiej się prezentują niż młodziaki. Takie młodziaki w fazie pierzenia, no to to specjalnie w klatce są jakie są, w przyszłości będą pewnie wspaniałymi gołębiami, ale czasami jednak widać, że no niestety taki młody w klatce, póki nie jest wypierzony, no nie ma szans się zaprezentować. Jakby taka moja opinia. Tu odnośnie tych gołębi, które tutaj były wystawione w tych klatkach, e, mnie zainteresował tam gołąbek werwerk, werwerków, wychowany po werwerka, werwerk mm, z hodowli. Ponadto e, na pewno wartościowy, tak jak wspominał, gołąbek od e, kolegi Morela, którego oferował swoją lotniczkę, no bo gołąb, który osiągnął pewne wyniki i konkursy, na pewno jest wart e, dużo, bo za młode niejednokrotnie, które nic nie osiągnęły, płaci się duże stawki, na gołąb, który coś osiągnął. Kolejnym ciekawym gołębiem był e, gołąb od Kostorza, Kostorz e, Bogdan i Iwona, lotniczka, która miała czternaście konkursów na czternaście wkładań. Chyba najlepsza lotniczka rejonu, tam ich Mysłowice i nie wiem, kto tam w rejonie u nich lata. W każdym bądź razie <clears throat> był to fajny, fajna samiczka, fajny wynik. Broni te gołębie wynik. No, część gołębi jest to cel charytatywny, powiem szczerze, no czasami te gołębie za grube pieniądze, nie będę mówił które, ale w klatce prezentują się naprawdę mizernie. Rodowody wspaniałe, a gołąb no, pozostawia dużo do życzenia, ale to e, w lotach się mają bronić głównie ich dzieci. Tak jak wspomniałem, te gołębie, które mają te wyniki, to na pewno się obroniły, bo ich lista konkursowa broni, a te gołębie, które mają super papier, no to dopiero muszą być przetestowane przez hodowców. Sporo gołębi pod wspólne gołębniki, dość to modne, tu młodziak na przykład, no taki młody jak jeszcze się pierzy, no to na pewno ciężko jeszcze zobaczyć jego urodę. Tak za rok pewnie jakbyśmy go zobaczyli o tej porze, to robi inne wrażenie, ale są też stare gołębie, które naprawdę za grubą kasę z super pochodzeniem, a e, niestety no nie zrobiły, powiem uczciwie, na mnie wrażenia i może, może, o, tu jest ta samiczka od Morel Team, samiczka jak samiczka, ale wynik ją broni, ładna. E, tu też jest właśnie e, ten młodzik mnie zainteresował. Werwerk, to jest ciekawy gołąbek, powiem szczerze bardzo, e, z takich co tu były. Szczytny cel, hodowcy dali ciekawe gołębie, gołębie na modzie, na topie, z super papierami. Zresztą to są gołębie, które preaukcje przeszły i, i, i jakby najbardziej popularne gołębie na preaukcji. Często właśnie też powiem tak, że zdjęcie, które jest robione i, a na żywo gołąbek no jednak też inaczej wygląda. Te zdjęcia są często upiększane i, i mogą też mylnie te gołębie wyglądać na zdjęciu, a co innego. Tu jest samiczka właśnie Kostosz Bogdan Iwona, lotniczka regionu, pierwszy konkurs pięćset. Powiem tak, na pewno gołąb interesujący za swój wynik. I to jest tak troszeczkę, że te lotniki czasami się mniej ceni niż gołąb z dobrym papierem, z dobrym pochodzeniem. Jest to czasami bardzo dziwne, że młody osiąga wyższą cenę niż gołąb, który lata robi konkursy. Jeśli już jest, był to jakiś gołąb, który wydał lotniki, no to mogę zrozumieć, że już potwierdził swoją wartość rozpłodową, ale e, no taki, tak to niestety wygląda. Tutaj na wspólne gołębniki gołąbek. Stety, niestety, no, te wspólne gołębniki robią się popularne, jak najbardziej. Tu ciekawy gołąbek, ale mówię, nie wszystkie te gołębie jakoś straszliwie mi odpowiadały. Tu z Hirn, słynnych linii, które Manfred tam najlepszego rozpłodowca obecnego Hirna. Tu coś z Pitbulli, szpak i biały. <clears throat> No, kolor jest, rodowód jest.
Ech, biały. Jak to biały, no. Werkameny. Jest papier, no. Tak to tu, tak te gołąbki tutaj wyglądają, się prezentują. Tam pokazałem na początku listę tych gołębi e, ustawioną i z cenami na preaukcji. No a teraz jeszcze na żywo mm, hodowcy mogą podbijać te gołąbki. I teraz dopiero będzie ta finałowa aukcja. Wiem, że moi koledzy też się tu wybierają, chcą coś zakupić. Chcą coś zakupić, chcą się wzmocnić swoje hodowle. Także mniej więcej wszystkich też nazwisk nie znam. Oficjalne otwarcie.
Wszystkich serdecznie, jesteście już teraz tak licznie.
Ludzi się już troszkę nazbierało, widać jest tłum. W moment się to wszystko zapełniło, także teraz już widać, że liczba hodowców jest tu bardzo, bardzo liczna.
Ja jeszcze pociągu. Dziękuję wam za taką odpowiedź, a przede wszystkim za wasze serca, za to, że jesteście.
Z różnych stron Polski przyjechali, no i z zagranicy podobno też, z tego co tam
Ktoś mi dzisiaj z dziennikarzy powiedział, e, ta dzisiejsza impreza największa festiwalu. Ja się pod tym podpisuję, słuchajcie, tyle zespołów.
się zorientowałem, to są nie tylko z Polski, jest też sporo z moich znajomych.
Jest już z nami pani Karolina Trels, Grzegorz Poloczek, Universe, słuchajcie, wszyscy Universe znają.
Sporo osób mnie też zaczepiało, poznało, że kręcę filmy na YouTubie, pytali, czy będzie relacja.
A potem, jak to mówi Tomek Pajko, truskawka na torcie, Zenek Bartyniuk.
Także wspominałem, że relację będę robił.
Chcę wam powiedzieć, nieskromnie powiem, że ja jestem
Teraz Wam właśnie tutaj całe to wydarzenie prezentuję, co się działo, jak to wyglądało, ile było ludzi.
organizatorem, bo nie wystąpi w mieście polskiej piosenki. Tak się dzisiaj wydarzy. Czekajcie do końca.
Niestety do końca nie mogę zostać, ponieważ też obowiązki rodzinne mnie wzywają, no ale ile będę mógł, tyle pokażę.
Największe wakacje. Można sobie wyjść na spacer. Paniom polecam Karolinkę, można
Gołąbki już obejrzeliśmy, co najważniejsze, najważniejsze nagrody obejrzeliśmy.
ciągle. Także myślę, że już jest dobrze.
Tutaj
Brawa dla was nawzajem, słuchajcie, bo to naprawdę wam się należy.
tłum ludzi, jak widać, ludzi nie brakuje, cegiełki hucznie schodzą.
Za to, że z daleka jesteście. Darek Adamowicz przyjechał gdzieś tam z Szukowa,
Bardzo wiele tych cegiełek, dwanaście tysięcy, co, co już zauważyłem, zostało sprzedanych, także spora ilość na loterii.
z Łomży, z z Katowic. To nawet ludzie z Tak, z Niemiec, z Holandii. Cieszę się bardzo. Dobrze. Aha. Czy ktoś chce z was wiedzieć, czy będzie Kuba? Błaszczykowski oczywiście.
Kuba Błaszczykowski będzie, jak się wyśpi. A Kuba generalnie długo pracuje i długo śpi. Także e, będzie na pewno i obiecuję wam, że będzie do waszej dyspozycji przez wiele godzin. Myślę, że pojawi się w okolicy godziny trzynastej, jak go brat dobudzi, ale jak już przyjedzie, to będzie do dwudziestej.
Siedemset szesnaście. Dziesięć tysięcy siedemset szesnaście.
Osiemdziesiąt osiem.
Nagroda numer osiemnaście. Zestaw dla gołębi Owigor. Numer dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia sześć. Dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia sześć.
Ciszy. dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia dwa. dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia dwa. dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia dwa. Ręka do góry, czy ktoś ma.
Jest ktoś.
Czekamy jeszcze dziesięć sekund. Brawa dla tego pana. Brawa dla tego pana. Czy jest pan Mirek Mieczkowski? Czy jest pan Mirek Mieczkowski?
A, zapomniałbym, do wygrania był jeszcze gołębnik i z większych nagród też telewizor.
Miał być, miał być. Nie widzę pana Mirka.
Także tutaj gołębnik został
Dobra.
Jeden, sześć, osiem, trzy.
wygrany, więc było sporo takich atrakcyjnych nagród.
Jest tamta pani.
Super, słuchajcie.
Koszulki z podpisem, piłki z podpisem, karmy, środki przez firmy ufundowane do pielęgnacji naszych gołębi.
Pół godziny nagrody są wyświetlone. A potem zrobimy tak. Jak już prawie wszyscy Mówię, jak było, nie? To zawsze człowiek pytał, jak tam, czy ludzie ofiarni byli.
Tutaj lista numerów pierwszego losowania.
A on mówi, słuchaj, obrączki wrzucali, złote zęby nawet, nie?
W ten sposób to wyglądało po losowaniu.
I, i na gruncie tej anegdoty chcę powiedzieć, proszę sprawdzić, bo ktoś zgubił.
Można było odczytać numerki, jak ktoś przegapił, to potem było trzeba podejść do Telebimu i sobie odebrać nagrodę, bo o nagrodę trzeba było odbierać w danym właśnie momencie do pół godziny po losowaniu.
Ja tylko powiem, że imię jest Katarzyna. Przekazania. Sprawdźcie, bo ktoś zgubił, a ja ją mam. Kartę o właśnie taką. Nie trzeba kart oddawać.
Także na Telebimie wszystkie tutaj nagrody i co jaki numerek wygrał,
A dzisiaj z nim będzie zawsze ta piękniejszą część, będzie Kasia Pijowczyk.
a potem występy.
No i będzie ten drugi taki też hersz zamieszania, Mateusz Szymczyk. Już tutaj zaraz do was ze specjalnym programem, specjalnie na rodzinne święto gołębi pocztowych, ale musicie ich przywitać gromkimi brawami.
Tak się powodzi, że się trzeba ciągle przeprowadzać. I kiedyś mi go do Grzesiu nie mówił, że Piekary Śląskie, bo ja teraz mieszkam e, też Piekary, ale to jest dzielnica, powiedz, że Kozłowa Góra. Bo ja chcę, żeby sąsiedzi mnie kochali. No to jakże go do Kozłowa Góra, cisza, żadnej pracy. Ja go do Kasia, ale dwa miesiące, przeprowadziłam się, Grzesiu, no to gdzie teraz mieszkasz? Co mam powiedzieć publiczności? Powiedz, że z Żyglina, potem dziołcha, katastrofa. Ty sobie wyobraź, że ty robisz kariera, jedzie w języku polskim. Dać albo pośpiewać po śląsku, proszę zejść do piwnicy.
Tak jak chrześcijanie się modlili za Nerona w piwnicach, to wy się możecie pogadać po kryjomu, dopóki tego nie zalegalizuje. Na razie jest nie, niemożliwe. I proszę nie myśleć, że atakuję prezydenta. Przepraszam. Żebyście nie myśleli, że Poloczek ma sześćdziesiąt pięć lat i opowiada stare dowcipy o Sosnowcu. Koniec! Żaden nie przyjechał z Sosnowca na targowisko na Wirku. Żaden. Przyjechała dziewczyna z Czeladzi. To było inaczej. Przyjechała z Czeladzi, trzeba się ubrać, już szukała tych stoisk, jak sprzedawałem te łachy. I jak szła, wlazła między tych ludzi, to zanim ona tam trafiła kaj te łachy, to po drodze, wiecie, tam wszystko. Kartofle sprzedawali, tam normalnie te radiski, truskawki, potem krupnioki od kusia, potem te żywe gęsi, martwe kaczki, no A G D, wszystko, płyty ze szlagierami, wszystko było, meble. I nie doszła jeszcze do stoiska i sprzedawali ubrania i stał taki Ślązok, czysty Hanys i sprzedawał psy. Stał i normalnie dur przy nich robił, pełno kartoników, niemieckie owczarki ze Śląska, te wyżły na, na metry, jamniki jak listy wyłaziły z tych kartoników, nie? Bele co, dupełki, pudelki, kuźwa, buldogi, nie? Buldogery. I on dur przy nich robił, on nawet na ludzi nie patrzył. Ci mu dur uciekały, te smolyły, tam sikały, a ta z Czeladzi patrzy, a w jednym kartoniku taki mały, śliczny, kudłaty piesek. Piękny, taki cudowny. I ona zachwycona tym, panie Ślązaku, panie Ślązaku, jak nazywa się ten mały, śliczny, kudłaty piesek w kartoniku? A on się tak obrócił go do Kery. Ona uklękła, pogłaskała tego pieska, mówi, śliczny, mały Kery. W Opolu, w Opolu jeszcze ludzie rozumieją, o czym mówią. W Łodzi już nie za bardzo.
Się, czy to będzie mój dobry dzień? Nikt nie odpowiada mi. Kabel rano budzi mnie, a ja wciąż zastanawiam się, w te słowa wierzyć chcę.
Mateusz Szymczyk.
Od kosz, blachy są, przeca na wsi ludzi tych znów.
Także impreza, jak widać, była bardzo udana. Co więcej, był też poczęstunek, jedzonko w bardzo przyzwoitej cenie. Jeśli chodzi o te poczęstunki, kawa, ciastko, herbata, wędliny, chleb z malcem, bigos, jakiś bogracz jeszcze chyba tam był. Także można było coś zjeść, napić się kawy, zjeść ciastko. Te ze sprzedaży wszystko szło właśnie na o, akcję Ludzki Gest. Więc super impreza, bardzo udana. Ludzie się super bawili. Były całe rodziny, dzieci, mężowie z żonami, z dziećmi, także żeby było rodzinnie. Tyle relacji z tego wydarzenia. Ja muszę pędzić do domu. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do komentowania, dania łapki w górę, jeśli Wam się filmik podobał. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobrylot.
Scenę zaprosimy następną osobę, bo walczymy teraz o voucher na zestaw meblowy od Młot Meble i za chwilę na scenę poprosimy osobę, która ma numer.
Numer sześćset siedemdziesiąt trzy. sześćset siedemdziesiąt trzy.
Dobrze, Grzesiu, miesza.